Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie na e-kawie z Turniakiem. Moim gościem, albo gościnią, to zaraz zapytamy, jak wolisz, żeby do niej mówić, jest Anna Bedlicka-Góźdź. Witaj, Anno.
Dzień dobry wszystkim, cześć.
Ty jesteś gość czy gościni?
<laughs> Jestem gościem, ale kilka lat temu, to jest kwestia przyzwyczajeń, mój tato, kiedy usłyszał, że chcę nazwać syna Patrykiem, powiedział: dziecko, czy ty wyobrażasz sobie, jak oni będą mówić do syna panie Patryku, jak facet dorośnie? Przecież to jest takie dziwne. Wiele rzeczy dziwnych obecnie po kilku latach normalnieje. Może to jest też ta kwestia. Na razie jestem gościem. Jeszcze raz dzień dobry.
Czy pamiętasz, kiedy żeśmy się poznali?
Aha. Wydaje mi się, Grzegorzu, że około 11 lat temu. I właśnie face to face, mówiąc po polsku. Tak, to było. Proszę bardzo.
Na spotkaniu BNI?
Tak, na spotkaniu BNI. Potem były inne networkingi na innych konferencjach i też tam Cię widziałam, albo Ty mnie wyłuskiwałeś i ciągnąłeś do różnych grup i razem rozpoczynaliśmy tworzyć swobodną atmosferę i się działo. I ja się tego uczyłam, no jasne, że od Ciebie.
Świetnie. Powiedz, jak networking pomógł Tobie w karierze i rozwoju biznesu?
Nawet więcej jak zakładałam. No inaczej, jak w ogóle nie zakładałam tego, że to może mi pomóc, tylko chciałam być bardziej otwarta w stosunku do ludzi, bardziej ośmielona rozmowami i rozmowami na temat mojej firmy, ale też przede wszystkim rozmowami na temat potrzeb tych ludzi, ich firm. Dlatego, że zauważyłam z czasem, takie rozmowy otwierają mi klapki w głowie i się okazuje, że okej, ja takiej osobie mogę pomóc. Ja znam tę osobę, która ona szuka, albo wiem, jak w tym momencie można poprowadzić tą sprawę dalej. <laughs> No i oczywiście każdy z nas lubi dawać, bo to naprawdę sprawia wiele radości, więc ja dzieliłam się tymi rzeczami. Potem się okazywało, że jak mnie proszono, żebym powiedziała, czym ja się zajmuję, jak wyglądają moje projekty, bo właśnie jestem projektantem wnętrz, to za chwilę ktoś się włączał. Naprawdę projektujesz wnętrza, a tylko wnętrza mieszkalne, czy na przykład restauracje? No jasne, że restauracje też. No i potem się okazało, że jedna restauracja po drugiej, trzeciej, czwartej i powstawały takie wnętrza, które kto by pomyślał, że one powstaną właśnie z powodu tych kontaktów, które budziły też zaufanie do mojej osoby, no i ja ufałam innym.
Czy networking to jest ten reklama szeptana i ona Tobie w rozwoju biznesu, w pozyskiwaniu nowych klientów, to jest twoje główne źródło, tak? Nie reklamy, nie jakieś te...
A pytam się moich klientów, jak do mnie dotarli i myślę, że robimy to wszyscy. A jeżeli nie, to radzę to zacząć robić. Tak, to zdecydowanie większość moich klientów, osoby, które są z polecenia, usłyszeli o mnie albo też mnie znali, bo taki networking, o którym dzisiaj zaczynamy mówić, zauważyłam, działa w ten sposób, że jeżeli zlubimy ludzi, a ja bardzo lubię, chcemy pozyskiwać nowe kontakty, to jesteśmy coraz bardziej rozpoznawalni, prawda?
Tak.
Jeżeli jesteśmy coraz bardziej rozpoznawalni, to nas te osoby z jakichś powodów zaczynają zapamiętywać, potem zaczynają nas zapamiętywać i lubić. Potem się okazuje, że jesteśmy po prostu znani wśród tych uczestników spotkań. A jeżeli ktoś zna dobrego projektanta wnętrz, to dlaczego się ma nim nie pochwalić przed innymi, którzy właśnie poszukują?
Dokładnie. Tak. To jest to, co Ivan Misner mówi, VCP.
No i tak działa.
Visibility, Credibility, Profitability. Najpierw trzeba być widocznym, potem to buduje się reputację, no i na koniec przeradza się to na kontakty, na kontrakty.
Tak.
Ja prowadząc te spotkania BNI przez te 15 lat i różne inne eventy, wymyśliłem taką metodę 5P, czyli żeby się przygotować, przełamać lody, pogaduszki, pogawędki, przemieszczanie się na evencie i podtrzymanie relacji. Które z nich idą Ci łatwo, a z którymi miałaś trochę problem?
A oczywiście łatwo mi idzie przemieszczanie się pomiędzy grupami, bo się po prostu uśmiecham, dziękując za rozmowę i zwracam uwagę innym, że czasu jest mało, wykorzystajmy tam, bo jest tyle fantastycznych osób wokół nas i po prostu odchodzę do innej grupy, tak żeby inni nie byli urażeni.
Masz dobry skrypt, czy masz dobry skrypt odejścia, dobrą metodę. Uśmiech i mówisz, no chcemy ten, i jak gdyby nie masz wewnętrznego blokady, bo wiele osób ma taką wewnętrzną blokadę, jak odejść, jak co ludzie pomyślą i tak dalej.
Jasne, ależ oczywiście, to jest naturalne.
Uśmiech i dobry skrypt odejścia, że słuchajcie, czas płynie, warto poznawać się, czy to ci idzie dobrze. A co jeszcze? A z czym masz wyzwanie?
Opowiadanie, wsłuchiwanie się w potrzeby innych, wsłuchiwanie się w te biznesy, które robią ludzie. I to nie jest, pewne rzeczy są wyuczone, ale to dla mnie jest takie autentyczne. Ja naprawdę się innymi interesuję. I zauważyłam, że wiele osób wciąga się w tą narrację. Zadając różne pytania, okazuje się, że te osoby, które odpowiadają, same coś odkrywają w tym wszystkim. To jest niesamowite.
No i to budzi tą więź takiej narracji.
No właśnie, ta więź. Słuchajcie, czy nas widać, czy nas słychać, napiszcie na czacie, czy nas widać, czy nas słychać, bo my tak se gadu gadu, może się okazać, że nas tam w ogóle nigdzie nie ma. Jakieś w czarne dziury internetu żeśmy wpadli, także napiszcie na czacie. Bardzo dziękuję. Czyli nie masz kłopotu z odejściem, nie masz kłopotu z tym small talkiem, z tymi pogaduszkami, a jest jakieś wyzwanie, jakie miałeś jakieś wyzwanie z networkingiem z tych pozostałych?
No właśnie, użyłeś, Grzegorz, dwóch czasów. Bo w tym momencie, jak zaczęłam się zastanawiać, jak się pytasz, z czym mam problem, a z czym nie mam, nie wiem, z czym mam problem. To pewnie kwestia kontekstu, pewna kwestia po prostu sytuacji, czasu i moich emocji w tym momencie. Natomiast kiedyś miałam problemy z podejściem do osób, zapytaniem się ich, jakby wejściem w tą grupę osób, które już rozmawiały.
Jak sobie z tym poradziłaś?
Słucham?
Jak sobie z tym poradziłaś?
No, oczywiście metodą prób i błędów.
Ćwiczenie czyni mistrzynię.
Absolutnie. Ćwiczenie czyni mistrzynię. <laughs> Tak, tak. Rzeczywiście często widzimy osoby, które podczas takich rozmów, takiego networkingu przed różnymi konferencjami, spotkaniami, siedzą w dokumentach, do których by wcześniej nigdy nie zajrzeli, odbierają telefony i albo ciągle, ciągle piją tą kawę gdzieś z boku. I to nie dlatego, że oni tego potrzebują. Oni to robią dlatego, że krępują się, po prostu nie wiedzą, jak wchodzić. No i to jest ten moment, kiedy ja zauważyłam, że kiedyś też tak robiłam. A potem odkryłam, że to już jest zupełnie passé, absolutnie. To jest zmarnowanie czasu. Tyle ludzi, tyle potencjalnych osób, z którymi możemy nawiązać kontakt. Może wyjdzie biznes, może nie, może wyjdą emocje, a może biznes i emocje.
Czy pod tym względem spotkania BNI są dobre, bo to tydzień w tydzień ćwiczymy, tak jak na fitnessie, prawda, chodzimy, jak na tym.
Tak, tak, tak.
W związku z czym, ileś to zajęło? Rok, dwa, jak myślisz, z pół roku?
<laughs> Myślę, żeby tak zupełnie się czuć swobodnie w tych wszystkich punktach, o których ty mówisz, przy takim networkingu, przy swobodnym wnikaniu do grupy, zainteresowaniem, mówieniem o tym, co robisz, albo też wysłuchiwaniem innych. No, myślę, że 2 lata, w zasadzie, wiesz, można powiedzieć pół roku, ale tak naprawdę to my się ciągle uczymy. Ciągle się uczymy.
A to ciekawe, czy jak można rocznie jest 50 spotkań, to jest 100 spotkań, czy jak ktoś mówi, że no jemu to przychodzi trudno, mówimy, za mało ćwiczysz, no po prostu trzeba więcej ćwiczyć, nie?
<laughs> Tak.
Przecież nie wiem, czy znasz taka słynna anegdota, jak ktoś opowiada, jak prawda, <clears throat> młody człowiek wysiadł na dworcu w Nowym Jorku ze skrzypkami pod pachą i pytam władzę, policjanta, panie policjancie, jak dostać się do Carnegie Hall? On mówi prosto, ćwiczyć, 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 ćwiczyć. No. <laughs> <laughs> Więc już 2 lata ćwiczę przeszły efekt. A czy byś mogła się podzielić, jak nie, to ja uszanuję, jakąś twoją networkingową wpadką, żeby też taka lessons learned, żeby się tutaj też nasi widzowie
<laughs> Tak, no, pewnie były takie różne wpadki. Na przykład to, że nie pamiętam nazwisk, czy pamiętam, ale mam problemy z zapamiętywaniem. I czasami jest taka sytuacja, pięknie. Grzegorz, jak ty masz na nazwisko? <laughs> No więc czasami jest taka potrzeba przedstawienia też innych. Dobrze znajome osoby stoją obok mnie. Ja mam ich przedstawić i w tym ferworze i rozmów, biznesów, pomysłów nowych to nazwisko mi ucieka.
Po prostu się po prostu się
Dobrze, licha. Pierwsze nazwisko mi uciekło. Dobrze, pamiętam imię, drugie nazwisko. Na szczęście pamiętam to drugie imię. To dla mnie to jest wpadka i na tym muszę popracować. Natomiast taką wpadką kiedyś było też, była kiedyś taka sesja networkingowa, no tak nam przedstawiano agendę spotkania tej konferencji, że zapraszamy wcześniej, pół godziny, Państwo będziecie mogli porozmawiać z uczestnikami, poznać się wzajemnie, wymienić wizytówki, wymienić jakieś poglądy, może spotkacie potencjalnych klientów, a może będziecie mogli czymś w tym pomóc. Po prostu networking. To nie było oczywiście tak nazwane, bo to się wtedy jeszcze rodziło, ale tak to było. Przyszłam, będąc przekonana, że wszyscy wiedzą, o co chodzi. No i tak po kilku rozmowach podeszłam do grupy trzech mężczyzn, którzy rozmawiali na tematy mi bliskie. Stanęłam, uśmiechnęłam się, przywitałam się z panami. W zasadzie nie byli zadowoleni, że ja tu się pojawiłam po minach, no ale skromnie stałam, wsłuchiwałam się i zadałam pytanie. Pytanie takie naturalne dla nas, już nawet nie pamiętam jakie, ale pamiętam reakcję. Panowie byli zdecydowanie speszeni, że ktoś obcy stanął obok, że ktoś w ogóle zadaje pytanie o ich biznesie. Zapadło milczenie. Potem ten pan zaczął się wręcz jąkać, drugi się zaczął śmiać pod nosem i to efekt był taki, że oni totalnie byli przygotowani, że ktoś obcy będzie chciał poznać ich i ich biznesy. <laughs> I rzeczywiście poczułam zdziwienie, ale wiesz co? Wcale się nie poczułam speszona tą sytuacją. I to mnie zadziwiło.
To jest problem. To jest ich problem.
Ja nic nie zrobiłam, w czym należałoby poszukiwać tej reakcji tych panów. Więc to jest chyba kwestia ćwiczenia.
Tak, to jest kwestia ćwiczeń. Rzeczywiście, jak powiedzieliśmy, ćwiczenie czyni mistrza czy mistrzynię. A powiedz mi, jak w tych czasach koronawirusa ty się przestawiłaś na pracę online? Czy to było dla Ciebie jakieś wyzwanie, czy to jakoś... Bo różnie ludzie na to reagują. Mnie pytają, jak ja sobie radzę. Ja mówię, słuchaj, dla mnie osnową są relacje, medium mi nie przeszkadza.
Tak.
Czy telefon, czy mail, czy na Facebooku Messenger, czy tak jak teraz rozmowa, mi to medium nie stanowi. Dla mnie istotą jest relacja. Część ludzi przymarzła, to że musi twarz w twarz, musi shaking hands zobaczyć, poczuć. Jak ty sobie z tym poradziłeś? Networking
Już odpowiadam, ale wiesz, spotkałam niedawno szefa dużej firmy, którą to zaprosiłam na spotkanie do właśnie takie online. I ta osoba powiedziała, wiesz, Aniu, wydaje mi się, że tam nie ma żadnej energii, że to są takie gadające głowy, że to jest nudne, że to jest zmarnowanie czasu.
B2B.
Ja cię bardzo przepraszam, ale jak kiedyś te spotkania będą face to face, normalnie w hotelu, to absolutnie zaproś mnie, z chęcią przybiegnę, ale teraz w ogóle tego nie czuję. Notabene dla mnie zdziwieniem było to, że ponad 50 chyba procent osób, które uczestniczą w spotkaniach BNI, gdzie wymieniamy się tymi kontaktami, nie zna sytuacji sprzed online'u.
Serio?
Nigdy, nigdy nie spotykała się twarzą w twarz. Zna tylko takie spotkania. To było dla mnie zaskakujące. Natomiast wracając do Twojego pytania, jak moi klienci, jak ja radzimy sobie w tym momencie, to może zacznę od tego, że ja nie przedstawiłam swojej firmy, nie przedstawiłam, czym ja się zajmuję, więc uczynię to w tym momencie.
Teraz ten moment, właśnie, jak sobie radzisz, jak klienci do tego podchodzą?
A tak, ja prowadzę pracownię projektową wnętrz AB Studio i projektujemy wnętrza naszym klientom. Projektujemy komfortowo i na wiele lat, żeby się czuli w tych po prostu rewelacyjnie. Ale czasami nasi klienci się okazuje, czują się tak dobrze, że zauważają, że jest takie podniesienie wartości tego wnętrza, że postanawiają to sprzedać zdecydowanie z lepszym skutkiem niż bez tego projektu. Także też podwyższamy wartość nieruchomości. A prowadzimy nadzory autorskie, mamy wykonawców i czy to są budowy takie jak mieszkania, domy, czy restauracje, czy biurowce, wszędzie jesteśmy, wykonujemy bardzo dużo rzeczy, no bo działamy już w tym roku stuknęło 20 lat. No i właśnie, nasi klienci Zaczęli wiele miesięcy temu dopytywać się, no dobrze, ale czy to wszystko się wstrzymało, czy Państwo działacie, no jak inni architekci, czy oni są z nami, czy, bo my się na przykład boimy przyjeżdżać, no zamroziliśmy budowy na przykład, bo nie wiemy co dalej. Oczywiście, że działamy normalnie, czyli w terenie, pracujemy co prawda w tym momencie jeszcze hybrydowo, ale to dosłownie na dniach się już będzie zmieniało. Natomiast pracujemy bardzo intensywnie online. Wszystkie projekty, uzgodnienia, ankiety, które wymieniamy z klientami, w ogóle rozmowy z naszymi klientami w różnych komunikatorach powodują to, że tak jak teraz z Tobą, Grzegorz, ta komunikacja naprawdę jest dobra. Kto by pomyślał, że tak dobra jeszcze 2 lata temu, prawda? A jest to możliwe. Przysyłamy oczywiście projekty mailem. Jasne, że czasami nawet jest taka sytuacja, że zamykamy duży projekt i nasza klientka dzwoni do nas, czy można wysłać cały ten projekt. Dlatego, co prawda, czasami mieszka w tym samym mieście, a czasami jak ostatnio mieszka w Gdańsku, więc oczywiście wysyłamy ten projekt, ba czasami wysyłamy ludziom z tego samego miasta pocztą. Więc to jest też możliwe. Ale prowadząc takie nadzory nad budowami, no to oczywiście ja jestem, sprawdzam, czy to, co myśmy wymyślili, a nasi inwestorzy zaakceptowali, jest wykonywane z należytą starannością. Trzeba w porę powiedzieć stop panowie, nie tak. Proszę zrobić to tak. Więc to jest też istotne, żeby klient miał do nas zaufanie, no i wiedział, że to jest taka prawa ręka, ale online również. I odpowiedziałam na to pytanie.
Tak, wiesz, bo to jest tak, że rzeczywiście no, w sumie w wielu takich prywatnych sytuacjach używamy sobie komórek swoich, pokazujemy filmiki, przesyłamy i tak dalej, jakoś to się już od jakiegoś czasu w miarę nieźle dzieje. No jak teraz z wnukami chodzę na spacery, to parę minut, jakieś 15 sekund na 20 nakręcam, wysyłam do rodziców, żeby widzieli, jak się ich dzieci bawią, a jednocześnie oni nie muszą się zajmować. Więc to już robimy. Teraz właśnie pomyślałem sobie, że podobnie w twoim przypadku, no oczywiście być może no, to wnętrze należałoby fizycznie obejrzeć, natomiast równie dobrze jak się kamerką, prawda, nakręci, jak się ma to nie jest to.
Dokładnie.
I jak sobie klienci z tym radzą? Czy już się do tego przyzwyczaili, że większość leci już online?
Absolutnie przy każdym kliencie bardzo duża część pracy jest online. Czasami w ogóle się nie spotykamy i wszystko jest, nie spotykamy się twarzą w twarz, w realu. Ale to co prawda jest rzadkość, bo każdy tęskni do drugiego człowieka i jeżeli tylko to jest możliwe, to zapraszamy do naszej pracowni i przychodzą osoby, ale też ja też, jak powiedziałam wcześniej, pojawiam się na budowie, natomiast rzeczywiście online Są projekty tylko takie i to cała Polska. Są projekty, gdzie przyjeżdżam na nadzór, są projekty bez nadzoru przecież, no więc wtedy rzeczywiście możemy to wykonać online. Ba, nawet takie porady, kiedy ktoś chodzi z kamerą po mieszkaniu i zwraca uwagę na konkretne rzeczy, a ja mówię, proszę wrócić i jeszcze proszę zobaczyć, jak wykończona jest ten element, proszę jeszcze raz najechać kamerą. Tak, dobrze, w porządku, proszę zastosować to i to. To też jest możliwe. Wysyłamy te konkretne materiały, gdzie dostać, kto to wykona. No cała baza informacji trafia do klienta też tą drogą.
Tak, wiesz, to jest ciekawa rzecz, jak jeździłem na konferencję BNI w Stanach, to wtedy była taka moda te 10-12 lat temu, że z Indii firmy, no graficy projektowali znaki firmowe tam za $15 znak firmowy, gdzie w Stanach pani musiał wykonać ze $100 czy więcej, nie? Więc w takich
Na pewno więcej, <laughs> na pewno więcej, w Polsce więcej. <laughs>
prostych rzeczach to funkcjonowało już dawno, a to jest w sumie no jednak bardziej wyrafinowana rzecz, natomiast jak gdyby liczy się wiedza, liczy się doświadczenie i rozumiem, że to doświadczenie też to online już powiedziałeś, zdobyliście i wam to fajnie idzie. A jeszcze na koniec, ile osób w tej chwili w swoim biurze pracuje, ilu masz architektów, architektek?
To jest pracownia projektowa autorska, więc siłą rzeczy przy każdym projekcie jest dwóch architektów, więc jest menadżer projektu i właściciel, główny projektant. Tych nie może być architektów zbyt dużo, ale intensywnie pracujemy we czwórkę, a są też osoby, które z nami pracują w momencie, kiedy potrzebujemy dodatkowych sił.
No świetnie, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Pozdrowienia dla i Twojej grupy BNI Fortuna w Lublinie i pozostałych jeszcze trzech grup. Kiedy ja się rozstawałem, w sensie, że sprzedawałem BNI, to chyba potem była jedna grupa, może czy dwie.
Tak.
No bardzo ładnie w ciągu jedna.
Jedna Grzegorz. Jedna Grzegorz przez wiele lat, tak.
Teraz w ciągu 5 lat. A jak klub Toastmasters działa jeszcze w Lublinie?
Działa, chociaż mówię, że działa, w tym roku nie komunikowałam się, ale byłam w tamtym roku też na spotkaniu Toastmasterów, no rewelacyjna sprawa.
Jest.
<laughs> Power jest, no i nowi ludzie też.
Anno, bardzo, bardzo dziękuję. Ukłon jeszcze raz dla Twojego zespołu, dla grupy BNI Fortuna i pozostałych grup.
Ja też.
No i do zobaczenia już w realu, bo pewnie kiedy będziecie mieli rocznicę swoją 10., bo to już jakoś tak chyba...
No więc wiesz, 10. rocznica była rok temu i kiedy wszystko już było przygotowane, Grzegorz, wszystko było przygotowane.
Pamiętam.
3 dni wcześniej okazało się, że to jest niemożliwe. W związku z tym przełożyliśmy, no i czekamy, kiedy to będzie możliwe.
No myśmy zrobili przedwczoraj spotkanie we wtorek wieczorem online, prawie 3 godziny. No udało się, było 50 byłych członków, także była bardzo fajna, bardzo fajna impreza online. I to były ludzie z całego świata, ze Stanów, z Hiszpanii, gdzieś tam jeszcze, także przy okazji okazało się, że online ma swoje zalety.
Pięknie.
Tak, no my też tak, przepraszam, my też tak organizujemy, no 11. rocznicę, no ale właśnie ta dziesiątka, wiesz, to jest piękna sprawa. Jeszcze chyba zrobimy sobie takie w realu, niech to tylko będzie. Ja też w ogóle bardzo serdecznie pozdrawiam Ciebie i zarówno wszystkich, którzy nas słuchają, oglądają. Bardzo serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia właśnie albo online, albo właśnie twarzą w twarz. Dziękuję bardzo.